Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się.
Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się.
Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym, nie boję się. Swoim temperamentem jestem ulicy talentem. Niepodległym, suwerennym.